Znowu? Znowu? Znowu muszę ci to tłumaczyć? Każdy by to zrozumiał, każdy! Ale ty oczywiście nie!
Przepraszam, zostaw mnie, proszę cię.
Wstyd mi przynosisz. Słyszysz? Patrz na mnie, kiedy do ciebie mówię. Wyprostuj się!
Ty się naprawdę do niczego nie nadajesz. Co z ciebie za facet? Jesteś nikim, kompletne zero, które niczego w życiu nie osiągnęło.
Ogólnopolskie pogotowie dla osób doznających przemocy domowej Niebieska Linia. Nie zgadzaj się na przemoc. Jeśli doświadczasz przemocy lub jesteś jej świadkiem, zadzwoń pod bezpłatny numer osiemset dwanaście zero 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 dwa.